Przymroziło dzisiaj trochę od rana, szczególnie jest to odczuwalne na terenach podmiejskich. Dzisiaj parę słów o podatkach, które są związane z nieruchomościami. Jeśli jesteś kupującym i kupujesz nieruchomość, to płacisz zawsze podatek 2% od czynności cywilnoprawnych. Jest on 2% od kwoty transakcyjnej. Jeśli z kolei jesteś sprzedającym i sprzedaż następuje przed upływem 5 lat, licząc od końca roku kalendarzowego, to płacisz podatek od różnicy, 19% od różnicy pomiędzy kwotą transakcyjną sprzedaży a kwotą zakupu. Jest natomiast możliwość skorzystania z ulgi podatkowej i kto może z niej skorzystać? Są to osoby fizyczne. I aby skorzystać z takiej ulgi, to w przeciągu 3 lat, licząc musisz wydatkować kwotę, przychód z kwoty sprzedaży na cel mieszkaniowy. Co rozumiem przez cel mieszkaniowy? Jest to zakup nieruchomości lub jej remont, lub również spłata kredytu hipotecznego. Ważne, że w przypadku sprzedaży, w przypadku zakupu materiałów do remontu muszą to być kwoty poparte fakturami VAT-owskimi. Grzegorz Krawczuk, Royal Solutions.